Oto Inazuma Eleven Go! Nie trać wiary, próbuj dalej. Wszystkich pokonamy, osiągniemy swój cel. Wszystko można, więc nie bój się chcieć. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Puchar czeka, więc nie zwlekaj, to będzie nasza gra. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Nim na laurach osiądziemy, wszystko z siebie daj. Wygrana czeka, trenuj co dnia. A ciężką pracą spełnisz swe sny. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Zawsze lepsi wygrywają i to będziemy my. Graj na sto procent! Zbliża się finał! To Inazuma! W drużynie siła! Niech zwycięstwo spotka ciebie i mnie. Skandują tłumy, kocham ten dźwięk, bo gdy patrzę na trybuny, już wiem. Inazuma Eleven Go, dziś wygramy mecz! Tak!
No to gramy! Twoja, Kaiser!
Dobra!
No nie!
Sam, to była naprawdę doskonała obrona. Arion, świetnie dryblowałeś.
Dzięki. Gramy dalej.
W przeszłości nie potrafili się zgrać ze sobą, a teraz są mistrzami kraju.
Pomyślałam o tym samym, pani Silio. Ale od samego początku wiedziałam, że w końcu osiągną sukces.
Jasne.
<laughs> No i co cię tak rozbawiło, Rosie? Słucham.
Nic, ja tylko...
Chłopaki, dziękuję wam za wszystko.
Powitajmy aktualnego mistrza turnieju Szlaku Imperium, Gimnazjum Raimona.
Jesteśmy mistrzami. Wygraliśmy! Odzyskaliśmy prawdziwy futbol!
Ogłaszam, że postanowiłem zlikwidować piąty sektor. Wszyscy miłośnicy futbolu, mówię to do was. Grajcie tak, jak wam serce podpowiada.
Uwaga! Pilnujcie skrzydeł!
Wielka rzecz!
Patrząc w przyszłość!
Arion! Nie licz na to!
Wiktor!
Skucha!
Ale obroniłeś!
O?
Ricardo!
Hej, jak sobie radzicie?
Ricardo wyszedł ze szpitala!
Witamy cię, kapitanie.
W końcu! Tak długo czekaliśmy na twój powrót!
Z twoją stopą już w porządku?
Tak, mogę nawet biegać.
Bez przesady.
Będę uważać. Dosyć kontuzji.
Ale to wspaniała wiadomość, że już niedługo będziesz znowu z nami grać. Tak się cieszę.
Ja tak samo. Od tej pory nikt już nie może nam zagrozić. A my możemy swobodnie grać w prawdziwy futbol.
Nareszcie. Co za ulga. Kapitanie, tak wiele nauczyłem się w turnieju Szlaku Imperium, ale czuję, że to dopiero początek. Pozwól mi nauczyć się od ciebie jak najwięcej.
Jasne.
Nie wiem jak wy, ale ja nie mogłem się doczekać nowego początku w Raimonie. To będzie czysta przyjemność.
Powinniśmy teraz celować w obronę tytułu mistrza za rok.
Tak! Fantastyczny pomysł! Wierzę, że to się uda.
No proszę, czy ja dobrze słyszę, że jesteś zmotywowany?
Eee, może troszeczkę.
Sporo czasu ci to zajęło.
<laughs> Tak się cieszę, że się nie wycofałem.
Wiecie, jesteśmy najlepsi w kraju.
Chciałbym wam podziękować.
Bierzemy się do pracy.
Myślisz o starych dobrych czasach, kiedy graliśmy razem, Axel?
<laughs> Muszę przyznać, zaufanie w drużynie to klucz do sukcesu.
To moc Raimona, prawda?
Tak.
A to jest piłka, która dała mi w życiu cel.
O, pora na spacer?
Tak.
Pamiętaj, przechodząc przez ulicę, rozejrzyj się w obie strony.
<laughs> Ciociu, ile razy jeszcze będziesz mnie ostrzegać? Ja już nie jestem małym dzieckiem, wiesz? Dobra, piesku, idziemy?
Bawcie się dobrze.
Do zobaczenia!
Nie jest już dzieckiem, jasne. <laughs>
Ja... O, o, o. O nie. O, cześć, Sky.
Dziś trenujesz tutaj?
Tylko chwilę. Wziąłem spoterka na spacer. Odpoczywa sobie.
O, proszę.
O, dziękuję.
A czy pamiętasz, że tu się spotkaliśmy pierwszy raz?
Co? Mówisz poważnie?
Mhm. Na ziemi rozstawiłeś puszki i ćwiczyłeś dribbling.
A fuj, jaka ta piłka jest brudna!
Przepraszam! Uderzyłem was?
Nie.
Dziękuję.
Ta piłka wygląda na starą.
Prawda, mam ją od bardzo dawna.
I wszystko jasne.
To cześć!
Ja go znam. Uczy się w tej samej szkole, co my.
Ha, coś kojarzę. Założę się, że jest ambitny i ćwiczy tutaj dryblowanie, bo chce zgłosić się do klubu piłkarskiego.
Do klubu dla dzieci?
O! Pewnie tak, ale go nie przyjmą. Patrz, jest zbyt niezdarny, żeby go wzięli. Wiesz, tutaj u nas w regionie Inazumy futbol jest tak naprawdę na najwyższym poziomie w kraju. A ja nie sądzę, że on kiedykolwiek się załapie. Ech.
Ciężko trenowałeś. Mm. I wiesz co? Przyjemnie było patrzeć, jak bardzo się starasz. Robiłeś, co mogłeś, żeby dostać się do klubu piłkarskiego dla dzieci.
To miłe, co mówisz, ale... <laughs> Tak już mam. Musiałem podejść do testu. Tylko w ten sposób dostałbym się do drużyny.
Mhm. Cały Arion.
Ha?
Zawsze ciężko pracujesz i walczysz do końca.
To wszystko dlatego, że kiedy zacząłem coraz lepiej poznawać futbol, to nie miałem wyjścia. Trening wszedł mi w krew. O, o, już wstał. Dobrze, idziemy dalej. To do zobaczenia.
Zaczekaj! Pójdę z wami.
Ha? Tylko popatrz. Doskonale się bawią.
Rej!
Szybki gość.
Raczej ona, to dziewczyna.
To dziewczyna?
To była prosta sprawa. A!
Dajesz!
Co powiesz na to? O! Tęczowy bąbelek!
Sky, widziałaś ten strzał? Naprawdę robi wrażenie.
Mhm, masz rację. Ta mała dziewczynka wspaniale sobie radzi na murawie.
A, ta piłka jest moja! Akurat! A, o, a, nie damy wam wygrać! To się okaże! Podaj, podaj! Moja!
O co chodzi?
Przypomniało mi się coś.
O, co takiego?
Test do klubu. Ten, który tak bardzo chciałem przejść.
Wow! To już tutaj. Sam nie wiem. Chyba się trochę tym denerwuję.
O, cześć!
O, o my się znamy!
Ale dużo ludzi. Trzymam kciuki.
Um.
Jak chcesz, to popilnuję twojego psiaka.
A? Mogłabyś?
Mm.
Kandydaci, za chwilę rozpoczniemy testy. Jeśli uda wam się odebrać piłkę naszemu obrońcy w wyznaczonym czasie, to zaliczacie test.
Super! Dziś po raz pierwszy zagram na prawdziwym boisku. Nigdy jeszcze tego nie robiłem.
Co? Dobrze słyszę? To będzie twój pierwszy mecz w życiu?
Tak. E, jak dotąd cały czas ćwiczyłem sam ze sobą.
Mm. I tak po prostu podchodzisz do testów? Ty sobie żartujesz?
Tylko tracisz czas, nie sądzisz?
To nieprawda. Bardzo długo się przygotowywałem. Będzie dobrze!
Świetnie, bierzemy cię!
Wspaniale!
Kandydat dwunasty. Kandydat trzynasty. Kandydat czternasty. Świetnie, podaj piłkę. Kandydat piętnasty.
Jestem!
Powodzenia!
Gotowy, panie trenerze!
Start!
Ech, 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 ech. Ło, ło.
To nic, jeszcze raz!
Jeszcze raz! A! Przecież on nic nie umie.
Nie ma szans, że taki amator przejdzie ten test.
A! A! A!
Arion próbował już tak wiele razy. Przecież to niemożliwe, że mu nie wychodzi.
Poddajesz się?
Nie! Nigdy! Spróbuję jeszcze raz!
Skoro nalegasz. A może zamiast tego pokażesz, jak strzelasz, co?
Dobrze! Tak! Pokażę panu, jak strzelam! Ugh. Jeszcze raz! Proszę, jeszcze raz!
Wystarczy tego. Nie masz odpowiednich umiejętności. Odpuść sobie.
Nigdy! Ja muszę grać w futbol!
Hej, mały!
Ale szybki!
To prawda.
Ech, ja się nie poddam!
Dobrze, ale to będzie twoja ostatnia szansa!
Dasz radę! Co się dzieje? A? A?
Co się dzieje? Co ty wyprawiasz?
Nie! Proszę nie! O nie!
Wszystko dobrze? Nic ci nie jest? Biedny psiak. Głupio mi. Wcale nie chciałem mu zrobić krzywdy. Huh? Katastrofa! Zawaliłem swój test!
Przepraszam, to moja wina.
Nie szkodzi. Nie martw się. Będę ćwiczył i kiedyś ponownie przystąpię do testów.
Mm. Ten pies był taki groźny i straszny.
E, wiem.
Hmm?
Może zobaczył, że Spotter jest na smyczy i nic mu nie będzie mógł zrobić. Tak czy siak, dobrze, że nic wam się nie stało.
Dziękuję ci, że mnie obroniłeś.
Nic takiego nie zrobiłem. Każdy ci to powie.
Nie poszło mi tak dobrze jak jemu.
Czyli komu?
Nie wiem, to tajemniczy gracz, który dzięki tej piłce uratował mi kiedyś życie, jak byłem mały.
Uratował cię? Ale jak?
Wiesz, parę lat temu ja i Spotter znaleźliśmy się w sytuacji, gdzie waliły się na nas stare deski. I nagle ta piłka przyleciała nie wiadomo skąd i odepchnęła spadające na nas deski. Właśnie wtedy postanowiłem, że będę równie dobry jak on.
Dlatego podszedłeś do testów.
Ech, w naszej podstawówce niestety nie ma szkolnego klubu. Więc po prostu chcę grać w piłkę.
Kochasz ten sport, prawda?
Tak! Czy ty masz pojęcie, jak wielu wspaniałych zawodników jest na całym świecie?
Ach.
Najbardziej lubię napastników. I to takich z ognistymi strzałami.
A?
Uczyłem się, oglądając ich w telewizji. Popatrz!
Ło, ło!
Ło!
Widać, jak bardzo ci zależy na piłce. To twoje marzenie. Pomogę ci je spełnić.
Mhm.
Pa!
Cześć!
O! <laughs> Hej!
E?
Ja nazywam się Sky Blue. A ty jak?
Arion! Ja jestem Arion Sherwind.
Wiesz co, śmiać mi się chce, kiedy tylko przypomnę sobie tamten dzień.
To bardzo miłe wspomnienia. Ja od tamtego dnia zaczęłam się coraz bardziej interesować piłką.
Zaskoczyłaś mnie wtedy, kiedy zasugerowałaś wspólne otworzenie klubu piłkarskiego.
Staraliśmy się, ale się nie udało. Poszukam jakiegoś menadżera. Dzięki temu będziesz mógł dalej oddawać się grze w piłkę tak, jak lubisz.
Ja bym się nie poddawał.
O?
Może piłka zyska na popularności wśród dziewczyn w szkole.
O proszę, to pan! Ta dziewczyna świetnie sobie radzi.
Tak. Fantastycznie.
A?
Wspaniale jest widzieć, że dziś każdy może grać w piłkę i wierzyć, że będzie to jego życiowa pasja.
Tak.
Dobrze jest w tym uczestniczyć. Dziś każdy może być częścią futbolowej rodziny.
Fakt.
Wie pan, zawsze tu trenowałem. Najczęściej uczyłem się porządnie dryblować. Zgłosiłem się do drużyny Raimona przede wszystkim po to, żeby grać w piłkę z najlepszymi. Dobrze, że mi się udało.
Jasne.
Początkowo słabo sobie radziłem. Niestety nie mogłem dorównać kolegom z drużyny. Ale obiecałem sobie, że będę coraz lepszy. Powoli zacząłem się uczyć i rozwijać swój talent piłkarski, a jednocześnie poznałem mnóstwo wspaniałych przyjaciół. Futbol ma w sobie coś, co trwale łączy serca wielu ludzi.
Tak.
Wie pan, cieszę się, że mogę grać w piłkę. Tak będzie zawsze. Będę grać do końca życia.
Arion, pamiętaj jedno. Bądź przyjacielem futbolu.
Dobrze.
Gramy, Gaza! Co ty wyprawiasz? Nie możesz opuszczać bramki!
Ale ja też chcę trochę pokopać piłkę! A tak? Dinozaura!
Ojej!
No nie, ale mi zeszła.
Co w ciebie wstąpiło, że postanowiłeś kopnąć piłkę na drzewo?
Przepraszam.
To kto zasuwa na górę?
Zawsze
Coś!
Arion?
Huh? A? A, no jasne. E, a.
Huh?
Nieźle!
Strącił naszą piłkę! Dziękujemy!
Dziękujemy! Hej, pograsz z nami?
Jasne, jeśli tylko mogę.
No pewnie!
<laughs> No dobrze. Zagrajmy w piłkę! Kochani, ale się dzieje! Po raz pierwszy wystąpimy w telewizji. Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Telewizyjny debiut. Czegoś takiego na pewno jeszcze nie widzieliście.